Niesamowicie cenne i poszukiwane monety PRL-u. 20 zł, 84 rok, bardzo popularna moneta, natomiast w formie skrętki jest to niezwykła rzadkość, a ceny są naprawdę niskie. 50 zł kosztuje moneta 2 zł Jagoda w formie skrętki. Tak to wygląda, 72 rok. Naprawdę warto zwracać uwagę, co macie za monety w domu. Tutaj cena od 100 do 200 zł za taką skrętkę, naprawdę bardzo fajny model. Od 100 do 200 zł za monetę Marią Skłodowską Curie. Oczywiście chodzi tutaj o skrętkę. 10 zł moneta z Bolesławem Prusem, cena pomiędzy 30 a 50 zł. Przepiękna skrętka. 1 zł, przepiękna skrętka, rocznik 88. Bardzo rzadkie to są monety te skrętki, a ceny tak niskie. 1 zł 84, tak samo skrętka piękna, niestety cena 10-20 zł. 1 zł 1966, tutaj prawie odwrotka. No gdyby to była odwrotka, to z 200-300 zł, a tak około 100 zł. 1 zł 85, ładny stan, cena około 20-30 zł. 50 groszy w tym stanie, 70 rok, około 20-30 zł. 20 groszy, rocznik 85, naprawdę ładny stan, tu jest około 50 zł. 10 groszy, rocznik 70, skrętka bardzo rzadka, natomiast cena w tym stanie 10-20 zł. 10 groszy, 79 rok, menniczy stan, piękna, dlatego cena tutaj około 50 zł. 10 groszy, 73 rok, skrętka, gdyby to było bez znaku mennicy, tu jest tylko 20-30 zł w tym stanie, naprawdę fajny. I pamiętajcie, ja monety wyceniam na Instagramie, natomiast jest jeden problem, za dużo Was piszę i fizycznie naprawdę nie jestem w stanie wszystkim odpowiedzieć, za to serdecznie przepraszam, niestety nie jest to w mojej mocy. Pozdrawiam i miłego.